Siemanko, Artur Wilanowski z Łazarem, widzimy się po walce, piąteczka. No i plan wykonany w 100%.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Oczywiście, że tak. Teraz wszystkich tak zwane, powiem brzydko, zrobiłem w chuja, bo zaboksowałem, a nie poszłem wiatrakami.
No właśnie, myślę, że bardzo duże zdziwienie. Moje na pewno, w szczególności słuchałeś się elegancko Szczupsona.
Wszyscy myśleli, że pójdę jak wariat, ale co ty, wiedziałem, że muszę zaboksować, muszę pokazać, co potrafię. Słuchałem się narożnika, nie podpalałem się, czekałem, czekałem, czekałem i wiedziałem, że mój przeciwnik bije sierpami, a ja lubię odchodzić z lewą do tyłu i wiedziałem, że nic mi nie zrobi, nie?
Wchodząc też można powiedzieć elegancka gra aktorska. Kontynuujemy tą przygodę.
A stwierdziłem, chciałem coś zmienić z dziewczynami, ale stwierdziłem, a to niech będzie tak samo i zrobiłem to samo, nie?
Elegancko, elegancko. Jak się zapatrujesz na kolejne edycje? Będziesz walczył w turnieju?
Myślę, że to zależy od włodarzy. Ja na pewno mam, mój cel jest taki, żeby po prostu przygotować się lepiej, jeszcze lepiej, uważać na kontuzję, bo nie wiem, czy wszyscy widzieli, ale gdzieś może 10 dni, może trochę krócej, pełka mi łydka, tam strzeliła mi grubo, że gdzie wykluczony byłem z biegania i z innych rzeczy i w ogóle już był już taki moment, że chciałem dzwonić do włodarzy, że jednak nie zawalczę, ale czekałem, czekałem, czekałem kilka dni, tam coś wiadomo, leki przeciwbólowe leciały grubo, chodziłem, chodziłem, dreptałem. Kto ogląda mój Instagram, to widział, że tam dużo robiłem rzeczy, ale stałem w miejscu, nie chodziłem, a z dnia na dzień starałem się robić te kroki, kroki, no i ogólnie noga nie jest na maksa wyzdrowiała, dlatego miałem okrojoną, jak było widać. Na szczęście zaboksowałem taktycznie, bo myślałem i nie zerwałem sobie tego mięśnia do końca i dobrze mi poszło.
No i właśnie tutaj poruszyłeś też kwestie instagramowe. Można było cię zobaczyć na rolkach. Czy to właśnie był ten powód, dlatego jeździłeś na nich?
Tak, właśnie to był powód, kto oglądał Instagram, dlatego jeździłem na łyżworolkach, by robić wydolność, bo nie mogłem biegać, ja normalnie nie mogłem chodzić, a łyżworolki usztywniły mi całą kostkę i wszystko, dlatego <laughs> robiłem te rolki, bo wiedziałem, że biegać nie mogę. No to mówię, siedziałem w domu, no to mówię co, zakładam te rolki i cisnę z tematem, patrzyłem na pulsometr, czy jest robiona wydolność, patrzyłem, jest dobrze, no i wiadomo, robiłem takie metry, nie biegając, ale jeżdżę na łyżworolkach, nawet gdzie nawet tych łyżworolkach nie miałem jeździć, dlatego ryzykowałem, nie?
A jak powiesz, dużo zdrowia straciłeś przy tej walce, jak oceniasz?
Myślę, tam ucelował mnie raz, coś tam było, ale wiadomo, było tyle adrenaliny i zimna głowa, że ta chęć wygrana nie spowodowała, nie zrobiła ze mnie jakiejś paniki. Ręce na pewno są obite, no ale ręce są zawsze obite. Myślę, że jak mówiłem, zakleję sobie 3 plasterki, zaraz się zagoją.
No widać też dużą pewność siebie, myślę, że rośnie z walki na walkę tak naprawdę. Masz już, chciałbyś z jakimś przeciwnikiem teraz zmierzyć się ponownie? Jak wygląda ta kwestia?
Ja jestem człowiekiem takim, że nie wybieram sobie zawodników. Niech włodarze tam wymyślają swój fame, czy tam wybiorą mi zawodnika. Jak będę musiał walczyć w turnieju, to będę walczył w turnieju. Jak będę musiał ekstra fight, to będę w ekstra fighcie. Ja, wiadomo, gromda się z gromdy na gromdę robi się coraz bardziej, wiadomo, niebezpieczna, czyli dobrzy zawodnicy przychodzą, czyli już progres rośnie do góry, nie? Ludzie pewnie zobaczyli, że jednak Gromda jest dobrą federacją i zgłaszają się już coraz lepsi zawodnicy.
A jak oceniasz walkę finałową turnieju?
Właśnie nie widziałem walki, będę musiał obejrzeć, bo siedziałem z kolegami w szatni.
Rozumiem. No i klasycznie chciałbyś kogoś pozdrowić.
Oczywiście Stogi znowu wygrały, jestem. Jeszcze Stogi nie zginął, jak mówiłem. No oczywiście co, rodzinę i wszystkich najbliższych, nie?
To ja dodam jeszcze na sam koniec powodzenia, Esior, na krwawym sporcie.
Właśnie, Esior, teraz ty musisz wygrać, nie? Liczę na ciebie.
Dzięki wielkie.
Hej, hej.
Sponsorem kanału jest sklep internetowy cbdoriginals.pl.